Władimir Megre, Dzwoniące Cedry Rosji. Anastazja, Księga druga. Uzdrowienie prowadzące do piekła i szczera rozmowa. Kiedyś zobaczyłam swoim promyczkiem samotną babcię pracującą na działce. Była ruchliwa, zgrabna i zawsze radosna. Od razu mnie zainteresowała. Działeczkę miała niewielką, ale hodowała na niej dużo różnych roślin, które wspaniale się rozwijały, ponieważ wkładała dużo miłości w ich pielęgnację. Później dowiedziałam się, że wszystko, co wyhodowała, woziła do zaludnionych miejsc i sprzedawała. Sama nie jadła pierwszych płodów, zawsze starała się je sprzedać, bo wtedy były droższe. Potrzebowała pieniędzy, żeby pomóc swojemu synowi. Urodziła go w późnym wieku i do tego została bez męża. Z krewnymi też nie miała kontaktu. Wychowała dziecko sama. Synek dobrze malował w dzieciństwie, a ona pragnęła, żeby został malarzem. Parę razy próbował dostać się na studia, w końcu mu się udało. 2 razy do roku przyjeżdżał do swojej matki, staruszki, w odwiedziny. Te przyjazdy były dla niej największą radością. W czasie jego nieobecności odkładała dla niego pieniądze i robiła zapasy jedzenia. Z wyhodowanych w ogródku jarzyn i owoców robiła zapasy i wszystko oddawała synowi. Bardzo mocno go kochała i marzyła, że syn będzie wielkim malarzem. Żyła marzeniem. Była życzliwa i wesoła. Przez jakiś czas nie obserwowałam jej, a kiedy znowu ją zobaczyłam, była już ciężko chora. Z trudem się schylała, żeby uprawiać roślinki w swoim ogródku. Za każdym skłonem jej ciało przeszywał ostry ból. Okazała się jednak pomysłową kobietą. Zrobiła wąziutkie i długie zagonki. Wzięła siedzenie od starego taboretu, kładła je między zagonkami i siadała na niego, przesuwając się na tym siedzeniu po całym ogródku. Pieliła zagony. Koszyk wlokła za sobą na sznurku. Cieszyła się, że będzie miała urodzaj. <laughs> Urodzaj naprawdę musiał być duży, ponieważ rośliny wyczuwały staruszkę i odpowiednio reagowały. Staruszka zdawała sobie sprawę ze swojej rychłej śmierci. Żeby nie sprawić synowi kłopotu, sama kupiła trumnę, wiązankę i wszystko przygotowała do pogrzebu. Przed śmiercią chciała jednak zdążyć zebrać plony i zrobić dla syna <laughs> zaprawy na zimę.
Wtedy nie zwróciłam uwagi, dlaczego staruszka choruje mimo tak bliskiego kontaktu ze swoimi roślinami. Pomyślałam, że to z powodu, iż zamiast spożywać płody z ogródka, sprzedaje je, a za pieniądze stara się coś taniego kupić. Zrobiło mi się jej żal. Zdecydowałam się jej pomóc. Kiedyś, w czasie gdy spała, zaczęłam ogrzewać ją swoim promyczkiem, wypędzając tym samym choroby z jej ciała. Czułam, że coś się mojemu promyczkowi przeciwstawia, ale mimo wszystko próbowałam. Czyniłam to tak długo, dopóki nie osiągnęłam swojego celu. Zanim wyleczyłam jej ciało, minęło aż 10 minut. Później, kiedy przyszedł dziadek, opowiedziałam mu o staruszce i zapytałam, dlaczego promyczkowi coś się opierało? Dziadek zamyślił się i powiedział: źle postępowałaś. Trochę się poddenerwowałam tym stwierdzeniem. Poprosiłam dziadka o wyjaśnienie, co złego uczyniłam. On długo milczał, a potem rzekł: uzdrowiłaś ciało, ale duszę skazałaś na cierpienie. Wtedy zapytałem Anastazję, co w końcu takiego okropnego mogłaś uczynić duszy tej staruszki? Anastazja westchnęła i opowiadała dalej. Staruszka przestała chorować i nie umarła. Synek przyjechał do niej prędzej niż obiecał, ale tylko na 2 dni. Przyjechał z wiadomością, że zrezygnował ze studiów. Oświadczył, że nie chce już być malarzem i że zajmuje się jakąś inną działalnością przynoszącą dochód. Ożenił się. Powiedział: teraz będę miał pieniądze, nie musisz więc przygotowywać dla mnie już tych słoików, ponieważ przewóz wychodzi drożej. Sama się lepiej odżywiaj, mamo. I wyjechał, nie wziąwszy niczego. Staruszka rankiem usiadła na ganku, popatrzyła na swój ogródek, a oczy jej wyrażały pustkę, tęsknotę i niechęć do życia. Wyobraź sobie, ciało jest zdrowe, a życia w nim jakby nie ma. Zobaczyłam ją, ale jeszcze szybciej poczułam stan jej duszy. Bezmierna, przerażająca pustka i beznadziejność. Gdybym nie wyleczyła jej ciała, staruszka zmarłaby w swoim czasie, odeszłaby spokojnie, z pięknym marzeniem i nadzieją. Przeze mnie trafiła w bezkres pustki jeszcze za życia, a to jest uczucie wiele razy gorsze od śmierci fizycznej. Po 2 tygodniach zmarła.
Pojęłam, że niedomaganie fizyczne to nic w porównaniu z cierpieniem duchowym, ale leczyć duszy wtedy nie potrafiłam. Zdecydowałam się dojść do tego, jak można to zrobić i czy jest to w ogóle możliwe. Dzisiaj wiem, jest możliwe. Uświadomiłam sobie, że fizyczne niedomagania i choroby ciała powstają w człowieku nie tylko na skutek jego odsunięcia się od otaczającej przyrody, ale także z powodu panowania ciemnych uczuć, którym pozwala w sobie tkwić. Choroby mogą być mechanizmem, narzędziem przestrogi, a nawet zbawieniem od największych mąk. Choroba to jeden ze sposobów obcowania wielkiego intelektu, Boga z człowiekiem. Ból człowieka jest jego bólem. Dziwne, ale tak już jest. Jak inaczej niż przez ból przekonać cię do tego, żebyś nie wrzucał do swojego żołądka różnych niepotrzebności? Przecież słowa same przez się do ciebie nie docierają. Wtedy przemawiają za pomocą bólu. A ty co robisz? Połykasz przeciwbólowe tabletki i nadal postępujesz uparcie po swojemu. Czy to oznacza z twojego punktu widzenia, że ludzi nie trzeba leczyć? Nie należy im pomagać, kiedy cierpią? Pomoc powinna być, ale przede wszystkim musi polegać na precyzyjnym uświadomieniu sobie przez chorego źródła i przyczyny choroby. Trzeba koniecznie pomóc mu zrozumieć, co chce powiedzieć wielki intelekt, Bóg. To nie jest łatwe, a nawet bardzo trudne. Możesz się pomylić, bo ból jest osobistą rozmową dwóch blisko znających się osób. Wtrącanie się osoby trzeciej częściej szkodzi niż pomaga. W takim razie, dlaczego wypędziłaś ze mnie choroby? Zaszkodziłaś mi? Wszystkie twoje choroby wrócą do ciebie, jeżeli nie zmienisz swojego stylu życia, stosunku do otoczenia i do samego siebie, nie zmienisz niektórych swoich przyzwyczajeń. Właśnie one są źródłem twoich chorób. Twojej duszy nie uszkodziłam. Stało się jasne, że nie da rady przekonać Anastazji do wykorzystywania jej zdolności uzdrawiania w celu otrzymywania dochodu. To jest niemożliwe, dopóki ona czegoś tam do końca nie zrozumie.
Runął mój cały biznesplan. Anastazja zauważyła moje rozczarowanie i powiedziała: Nie martw się, Władimirze, postaram się jak najszybciej wszystko zrozumieć. Teraz, jeżeli naprawdę chcesz pomagać ludziom i sobie, a nie tylko zarabiać pieniądze, zdradzę ci metodę, za pomocą której człowiek sam może pozbyć się większości chorób. Ta metoda nie wywołuje takich negatywnych skutków, jakie mogą się pojawić przy wtrącaniu się w jego los osób postronnych, jeśli zechcesz mnie wysłuchać. No co mi pozostaje? No, nie ma szans ciebie przekonać. To opowiadaj. Istnieje parę głównych przyczyn powodujących cierpienie ciała człowieka. Zgubne uczucia, emocje, sztucznie ustawiony reżim żywienia i jego skład, nieobecność bliskiego i przyszłego celu. Bronić przed chorobami sukcesywnie mogą pozytywne emocje i większość roślin. Przemyślenie swojej istoty i przeznaczenia może bardzo dużo zmienić w stanie fizycznym i duchowym. Już wiesz, jak przywrócić zerwane więzi między człowiekiem a roślinami w uwarunkowaniach waszego świata. Świadomość wszystkiego, co nas otacza, też łatwiej osiągnąć przez osobisty i bezpośredni kontakt z tymi roślinami. Promykiem miłości można wyleczyć większość chorób bliskiego człowieka, a nawet przedłużyć sobie życie, stwarzając wokół niego przestrzeń miłości. Również sam człowiek, jeśli potrafi wywołać w sobie pozytywne emocje, jest w stanie z ich pomocą zagłuszyć ból, wyleczyć ciało, przeciwstawić się truciźnie. Co to znaczy wywołać uczucia? Jak można marzyć o czymś jasnym, jeżeli na przykład boli ząb albo żołądek? Czyste i jaskrawe mgnienia, pozytywne emocje, jak anioły stróże zwyciężają ból i chorobę. Jeżeli tak się złożyło, że ktoś nie ma dostatecznie czystych i jasnych mgnień, wywołujących uzdrawiające pozytywne emocje, to co wtedy ma robić? Natychmiast zrobić coś takiego, żeby się pojawiły. One pojawiają się w momencie, kiedy otaczający cię ludzie odniosą się do ciebie z prawdziwą miłością. Stwórz taką sytuację, abyś mógł czynić coś dobrego dla otoczenia, bo inaczej twój anioł stróż nie będzie mógł ci pomóc. Ciekawe, <laughs> jak się dowiedzieć, czy w ogóle je miałem, jaką miały siłę, jak je wywołać? Można to uczynić za pomocą wspomnień, przypominając sobie na przykład coś dobrego, przyjemnego z przeszłości. Dzięki temu wspomnieniu poczujesz błogi stan, który w przeszłości istniał w tobie. Chcesz teraz spróbować? Pomogę ci. Spróbuj proszę.
Tak mówisz? No to spróbujmy. Połóż się. Połóż się i rozluźnij. Wspominać można poczynając od dzisiejszych mgnień życia i uchodząc w przeszłość. Możesz też przypomnieć sobie dzieciństwo i ruszać w myślach do dnia dzisiejszego. Możesz od razu wspominać najprzyjemniejsze chwile i powiązane z nimi uczucia. Wyciągnąłem się na trawie. Anastazja też ułożyła się obok. Położyła palce na mojej dłoni. Pomyślałem, że jej obecność będzie mi przeszkadzać w skupieniu się nad wspomnieniami i poprosiłem: chciałbym zostać sam. Będę cicho, a kiedy będziesz wspominać, zapomnisz o mnie i nie będziesz już odczuwać dotyku mojej ręki, a ja pomogę ci szybciej i jaskrawiej wszystko wspomnieć.